W tym materiale omówię wszystkie najważniejsze metody rozwiązywania równań logarytmicznych, z którymi możecie spotkać się na poziomie rozszerzonym. Przygotowałem 7 przykładów, w każdym z nich są zastosowane inne metody i sztuczki do rozwiązania równania logarytmicznego. Jeżeli będziecie ogarniali wszystkie te metody, to żadne równanie logarytmiczne nie powinno być dla Was straszne. Siódmy przykład jest taki najbardziej trikowy. Pierwsze 6 przykładów jest troszeczkę bardziej standardowe, aczkolwiek każdy jest inny. Gdybyście chcieli przećwiczyć więcej przykładów tego typu, to po kilka każdego z nich, około 60-80 przykładów, mam rozpisanych u mnie na stronie. Dam Wam link w opisie filmu. Tam każdy przykład macie rozpisany ładnie tekstowo, także możecie sobie przetrenować rozwiązywanie wszystkich tych typów równań logarytmicznych. A my zacznijmy naszą prezentację od pierwszych dwóch przykładów. To są takie najłatwiejsze typy równań logarytmicznych, gdzie x, czyli niewiadoma, występuje albo w liczbie logarytmowanej, albo w podstawie potęgi. Żeby rozwiązać takie równanie logarytmiczne, to zazwyczaj na początku powinniśmy zrobić założenia. W tym przypadku naszymi założeniami będą założenia odnośnie liczby logarytmowanej. Liczba logarytmowana, czyli w tym przypadku x minus 1, zawsze musi być dodatnia, czyli musimy napisać, że to wyrażenie jest większe od zera, czyli stąd wychodzi nam założenie, że x jest większe od 1. No i gdy mamy już takie założenia zrobione, czyli inaczej mówiąc określoną dziedzinę, to możemy przystąpić do rozwiązywania równania logarytmicznego i to robimy w takim przypadku tak, że metodą kółka sprawdzamy, kiedy 2 podniesione do potęgi trzeciej daje nam liczbę logarytmowaną i tak po prostu to zapisujemy, że liczba logarytmowana x minus 1 musi być równa 2 do potęgi trzeciej, czyli 8, czyli stąd wychodzi, że x jest równa 8 plus 1, czyli 9. Sprawdzamy, czy 9 jest większe od 1. Tak, czyli to jest dobre rozwiązanie. Możemy napisać, że należy do dziedziny. W podpunkcie B tak samo. Musimy zrobić założenia, tym razem odnośnie podstawy logarytmu. I tutaj założenia są bardzo podobne. Podstawa musi być większa od zera, ale dodatkowo musi być różna od 1. Rozwiązujemy oba te przypadki. Z tego wychodzi, że 2x jest większe od 1, czyli x jest większe od 1 drugiej i dodatkowo stąd wychodzi, że 2x musi być różne od 2, czyli x jest różne od 1. Zatem to są nasze założenia. Gdy mamy już takie założenia, to podobnie jak tutaj metodą kółka rozwiązujemy ten logarytm, czyli inaczej mówiąc z definicji logarytmu korzystamy. No i piszemy, że podstawa logarytmu do potęgi czwartej ma dawać 25, czyli 2x minus 1 do potęgi czwartej jest równe 25. No i teraz, żeby nie podnosić tego do potęgi czwartej, to możemy się zastanowić, jaka liczba podniesiona do potęgi czwartej da 25 i oczywiście jest to pierwiastek z 5 lub minus pierwiastek z 5. Czyli moglibyśmy napisać, że 2x minus 1 jest równe albo pierwiastek z 5, albo 2x minus 1 jest równe minus pierwiastek z 5. Jednak my pamiętamy, że nasza podstawa logarytmu musi być dodatnia, a tu mamy napisane, że podstawa jest ujemna, więc tak już być nie może. Na tym etapie moglibyśmy napisać, że to rozwiązanie nie należy do dziedziny, lub gdybyśmy je rozwiązali dalej, to x też by wyszedł mniejszy niż 1 druga i wtedy byśmy napisali, że nie należy do dziedziny. Ale jeżeli już tu się zorientowaliśmy, że tu mamy podstawę, do której wiemy, że musi być dodatnia, a wyszło nam, że jest ujemna, to już nie ma sensu dalej tego liczyć. Możemy tutaj tylko napisać, że 2x musi być równe 1 plus pierwiastek z 5, I stąd otrzymujemy taki wynik, który jest większy od 1 drugiej. To możemy napisać, że należy do dziedziny i to jest jedyne rozwiązanie tego równania logarytmicznego. W podpunkcie C sytuacja już jest trudniejsza, bo x występuje zarówno w podstawie logarytmu, jak i w liczbie logarytmowanej. Metoda rozwiązywania tutaj się nam nie zmieni. Postąpimy tak samo, skorzystamy znowu z definicji logarytmu, żeby zamienić sobie to równanie już na równanie bez logarytmu, ale najpierw musimy wypisać założenia. I tu będziemy mieli tych założeń sporo. Może najpierw założenia odnośnie podstawy logarytmu, musi być liczbą dodatnią i dodatkowo różną od 1. No i jeszcze mamy jedno założenie odnośnie liczby logarytmowanej, a ta musi być dodatnia. Rozwiązujemy wszystkie trzy warunki, z pierwszych dwóch wyszło nam coś takiego, a tutaj mamy nierówność kwadratową do rozwiązania. No i pamiętamy, żeby rozwiązać nierówność kwadratową, to musimy naszkicować wykres tej funkcji kwadratowej, czyli zaznaczamy miejsca zerowe, minus 2 oraz 3, liczby zerujące te nawiasy, lub wyliczamy je z delty, jeżeli wolimy. No i teraz musimy naszkicować wykres paraboli, ramiona skierowane do góry, czyli wykres będzie wyglądał w ten sposób. No i patrzymy, gdzie jest większy od zera, a ma to miejsce tutaj i tutaj. Czyli x musi być mniejszy od minus 2 lub x musi być większy od 3. Zapisujemy nasze rozwiązanie, no i na końcu możemy wziąć część wspólną wszystkich tych trzech przypadków, bo musi jednocześnie zachodzić i to, i to, i to, i częścią wspólną jest sam x większy od 3, czyli ostatecznie to jest tak naprawdę nasza najoptymalniej zapisana dziedzina. Gdy już to mamy, możemy przystąpić do rozwiązania. No i korzystając z definicji logarytmu piszemy, że x kwadrat minus x minus 6, czyli nasza liczba logarytmowana, jest równa podstawie logarytmu, czyli 4x minus 6 podniesionej do potęgi pierwszej, czyli po prostu 4x minus 6. Przenosimy wszystko na jedną stronę i znowu otrzymamy równanie kwadratowe minus x minus 4x to będzie minus 5x i minus 6 plus 6 da nam 0. To bardzo ładnie nam się tu wyzerowało. Możemy wyciągnąć x przed nawias. W nawiasie zostanie x minus 5. No i taki iloczyn się zeruje, gdy któryś z tych czynników się wyzeruje, czyli albo gdy x jest równe 0, albo gdy x jest równe 5. No i sprawdzamy, które z tych rozwiązań jest większe od 3. Widzimy, że tylko to jest większe od 3, także możemy napisać, że to należy do dziedziny, to nie należy do dziedziny, czyli mamy tylko jedno rozwiązanie tego równania. No i na tym etapie zakończyliśmy proste równania logarytmiczne. Teraz przechodzimy do troszkę bardziej skomplikowanych. W podpunkcie D mamy taki wielokrotnie zagnieżdżony logarytm. Jak sobie z tym poradzić? No przede wszystkim na początku powinniśmy napisać założenia, czyli na pewno x musi być większy od zera. I to jest nasza tutaj jedyna liczba logarytmowana zapisana bezpośrednio za pomocą samego x, ale tak naprawdę mamy jeszcze kilka innych liczb logarytmowanych, bo mamy logarytm kolejny zewnętrzny przy podstawie 2 z takiej liczby logarytmowanej, więc formalnie powinniśmy tutaj napisać, że ta liczba logarytmowana też jest większa od zera. I ponadto przecież jeszcze mamy liczbę logarytmowaną w tym kwadratowym nawiasie, I ona też musi być większa od zera. I dopiero to są wszystkie trzy pełne warunki na dziedzinę tego równania logarytmicznego. No i o tyle, o ile to jest bardzo łatwe, to rozwiązanie tych nierówności już mogłoby być dla nas troszeczkę bardziej wymagające, aczkolwiek w tym przypadku akurat to nie jest jakieś bardzo trudne, moglibyśmy to w dwóch linijkach rozwiązać. Jednak gdybyśmy nie chcieli tego robić, to możemy w takim przypadku, gdzie ta dziedzina jest bardzo złożona, zastosować metodę starożytnych, czyli rozwiązać to równanie, a na końcu sprawdzić, czy to rozwiązanie, które nam wyszło, spełnia warunki, czyli po podstawieniu tutaj pod x nie otrzymamy jakichś głupot, że liczba logarytmowana w którymś z tych przypadków wyjdzie ujemna lub równa 0. No i tak byśmy sprawdzili, czy mamy dobre rozwiązania bez wyznaczania dokładniej dziedziny. W tym przypadku nie jest to jakieś bardzo trudne. Tutaj dwójkę powinniśmy przenieść na drugą stronę, by wyszedł logarytm przy podstawie pierwiastek z 2x większy od minus 2. No i jeżeli mamy nierówność logarytmiczną do rozwiązania, to jeżeli ta podstawa tutaj jest większa od 1, no to piszemy wprost, że x musi być większe od pierwiastka z 2 do potęgi minus drugiej, czyli odwrotność dwójki, czyli x musi być większe od 1 drugiej. Takie założenie z tego warunku wychodzi, a w tym przypadku jakby to było, no znowu ta podstawa jest większa od 1, czyli znaku nie zmieniamy i piszemy po prostu, że liczba logarytmowana jest większa od 2 do zerowej, czyli od 1. Gdyby ta liczba logarytmowana była mniejsza od 1, to wtedy znak byśmy zmieniali po prostu na przeciwny. No i dalej tak samo piszemy, że logarytm przy podstawie pierwiastek z 2x jest większy od 1 minus 2, czyli od minus 1. No i znowu podstawa większa, no to po prostu piszemy, że x musi być większy od pierwiastka z 2 podniesionego do potęgi minus pierwszej, czyli od 1 przez pierwiastek z 2. No i mamy pełną dziedzinę wyliczoną, jednocześnie musi zachodzić i to, i to, i to, z czego ta liczba jest największa, więc tak naprawdę nasza dziedzina to byłaby taka, x większy od pierwiastka z 2 przez 2. No ale tak jak mówiłem, w takim przypadku teoretycznie nie musimy tej dziedziny wyznaczać, moglibyśmy wyliczyć samego x i na końcu sprawdzić metodą starożytnych, czy spełnia początkowe równanie. No a rozwiązywanie takiego równania jest bardzo podobne do tego procesu myślowego, który tutaj pokazaliśmy, czyli po kolei eliminujemy logarytmy od zewnętrznego. Z definicji 1 druga do potęgi minus drugiej to jest ta liczba logarytmowana. Więc zapiszmy naszą liczbę logarytmowaną tą w nawiasie kwadratowym i ona jest równa 1 druga do potęgi minus drugiej, czyli odwrotność 1 czwartej, czyli po prostu 4. No i teraz tak samo zapisujemy tę liczbę logarytmowaną w nawiasie i ona jest równa 2 do potęgi czwartej, czyli 16. Teraz przenosimy dwójkę na prawą stronę i możemy napisać, że nasz logarytm przy podstawie pierwiastek z 2x jest równy 16 minus 2, czyli 14. No i na końcu mamy, że x jest równe pierwiastek z 2 do potęgi 14, co możemy zapisać jako 2 do siódmej. No i 2 do siódmej oczywiście jest większe od tej liczby, czyli to rozwiązanie należy do dziedziny. Gdybyśmy nie mieli wyznaczonej tej dziedziny w taki sposób, jak to zrobiliśmy, to na tym etapie 2 do siódmej sprawdzamy, czy jak podstawimy tu, to będzie ok, ale okej, bo 2 do 7 jest większe od zera. Potem sprawdzamy, czy ten logarytm wyjdzie nam dodatni, no i też wyjdzie dodatni, bo logarytm pierwiastek z 2 z 2 do 7 jest dodatni, jest równy 14, czyli ta liczba w środku jest równa 16. No i dalej sprawdzamy, czy nawias kwadratowy jest dodatni, logarytm przy podstawie 2 z 16 też jest dodatni, czyli wszystko jest ok. Zatem metodą starożytnych też bardzo szybko byśmy to sprawdzili, nawet chyba szybciej niż rozwiązując tę dziedzinę, gdzie bądź co bądź mieliśmy dwie nierówności logarytmiczne do rozwiązania. No i trzeba się troszeczkę zastanawiać, jaka tu jest podstawa, czy coś się ze znakami nie zmienia, a metodą starożytnych bardzo szybko byśmy na końcu sprawdzili ten wynik. Także można tak albo tak, jak kto woli, w zależności od sytuacji, albo jedna droga, albo druga może być szybsza. W podpunkcie E mamy sumę kilku logarytmów, ale zauważmy, że wszystkie mają tę samą podstawę 3. W takiej sytuacji możemy zastosować wzory na dodawanie, odejmowanie logarytmów, bądź jeżeli byśmy mieli po jednej stronie jeden taki logarytm, a po drugiej stronie drugi logarytm i nic więcej, to po prostu porównujemy liczby logarytmowane, bo dwa logarytmy o tej samej podstawie są równe, wtedy i tylko wtedy, gdy ich liczby logarytmowane są równe. Ale zanim zaczniemy robić tę operację, no to pamiętajmy o dziedzinie, czyli o naszych założeniach. Piszemy, że pierwsza liczba logarytmowana, czyli 8x plus 1, musi być dodatnia i dodatkowo druga liczba logarytmowana, czyli x musi być dodatnia i dodatkowo trzecia liczba logarytmowana x kwadrat plus 1 musi być dodatnia. Bardzo proste założenia, stąd wychodzi, że x musi być większe od minus 1 ósmej, stąd mamy już, że x jest większe od zera, a stąd mamy, że x należy do liczb rzeczywistych, bo tutaj dowolna liczba podniesiona do kwadratu będzie nieujemna, czyli lewa strona będzie większa od zera. No i częścią wspólną tych trzech warunków jest ten warunek, moglibyśmy to elegancko napisać tak, że stąd wynika, że x musi być większe od zera, no i to jest ostatecznie nasza dziedzina, nasze założenie dla tego równania. Gdy już to mamy, to przystępujemy do rozwiązania. No i chcielibyśmy na początku dodać te dwa logarytmy, ale tutaj stoi ta dwójka. Ona nam bardzo psuje sytuację. Nie możemy wtedy dodać dwóch logarytmów, jak jeden ma przed sobą współczynnik, no ale to dla nas nie jest wielki problem, bo możemy ten współczynnik przed logarytmem wciągnąć w wykładnik liczby logarytmowanej. No to tak zróbmy. No i teraz, gdy mamy już tutaj sumę dwóch logarytmów po lewej stronie przy tej samej podstawie, to stosujemy wzór na dodawanie logarytmów o tej samej podstawie. I co wtedy robimy? Liczby logarytmowane wymnażamy, czyli naszą liczbą logarytmowaną teraz będzie iloczyn tej liczby logarytmowanej, czyli 8x plus 1 razy ta liczba logarytmowana, czyli razy x kwadrat. I to się równa, prawą stronę przepisujemy. No i mamy teraz równość dwóch logarytmów o podstawie 3, więc ona zachodzi, gdy liczby logarytmowane są równe. Przepisujemy tę liczbę logarytmowaną, od razu możemy wymnożyć. To będzie 8x do trzeciej plus x kwadrat ma być równe tej liczbie logarytmowanej, czyli x kwadrat plus 1. Po przeniesieniu na jedną stronę x kwadraty się odejmą, czyli wychodzi, że x do trzeciej jest równe 1 podzielić na 8, czyli 1 ósma, czyli stąd wychodzi, że x jest równe 1 druga. Sprawdzamy, czy 1 druga jest większa od zera, ale tak, czyli mamy dobre rozwiązanie, które należy do dziedziny.
Także może z pozoru strasznie wyglądające równanie, ale tak naprawdę bardzo przyjemnie się robi. Wszystko sprowadza się do tego, żeby pozbyć się logarytmów, czyli na przykład doprowadzić do takiej sytuacji, że i po jednej, i po drugiej stronie równania mamy logarytm przy tej samej podstawie, to wtedy porównujemy liczby logarytmowane. I dalej proste równanie, liniowe, kwadratowe albo wielomianowe, albo jakieś z wartością bezwzględną może się też zdarzyć, jeżeli któryś tutaj x byłby pod modułem. Także bez względu na to, co nam tutaj powrzucają, to tak naprawdę dążymy do tego, żeby pozbyć się logarytmów, a potem już rozwiązać jakieś zwykłe równanie. W podpunkcie F mamy równanie, które wykorzystuje już pewien troszeczkę mniej standardowy pomysł do uproszczenia rozwiązywania tego równania. Zacznijmy jak zwykle od wypisania założenia. Ono tu będzie bardzo proste, po prostu liczba logarytmowana x w jednym i w drugim przypadku jest taka sama i musi być dodatnia. No i teraz, jeżeli widzimy, że w równaniu występuje taki sam logarytm o takiej samej podstawie i liczbie logarytmowanej, to możemy wykonać podstawienie, żeby uprościć sobie nasze równanie do prostszej postaci. I teraz pod ten logarytm podstawiamy po prostu t razy i pod ten logarytm tak samo t, czyli mamy t minus 3 jest równe minus 2, czyli otrzymujemy zwykłe równanie kwadratowe ze względu na t, t kwadrat minus 3t plus 2 jest równe 0 i teraz albo deltą, albo znajdując postać iloczynową, tu jest to zrobić dosyć łatwo, będzie t minus 2 razy t minus 1, iloczyn tych liczb ma dać 2, a suma ma dać minus 3, no i stąd widzimy, że t jest równe albo 2, albo t jest równe 1. No i wracamy teraz do naszej oryginalnej zmiennej, czyli zapisujemy, że logarytm przy podstawie pierwiastek 7 z x jest albo równe 2, albo jest równe 1. No i teraz albo x jest równe pierwiastek z 7 do drugiej, czyli po prostu 7, albo x jest równe pierwiastek z 7 do pierwszej, czyli pierwiastek z 7. No i widzimy, że oba te rozwiązania są większe od zera, czyli zarówno to należy do dziedziny, jak i to należy do dziedziny, czyli mamy dwa dobre rozwiązania tego równania logarytmicznego. Oczywiście dałoby się to równanie rozwiązać również bez tego podstawiania. Metoda byłaby taka sama, tylko wszędzie tu nam by się ciągnął ten logarytm przy podstawie pierwiastek z 7 z x, ale oczywiście można byłoby go tutaj ciągnąć w ten sposób, nie ma z tym problemu, tak jest po prostu prościej. Dlatego zawsze, jeżeli widzicie, że w kilku miejscach, przynajmniej w dwóch, występuje ten sam logarytm, to warto zrobić takie podstawienie na prostszych zmiennych, policzyć, na końcu wrócić do oryginalnych zmiennych i będzie po prostu mniej roboty. Najciekawszy przykład, który dzisiaj dla Was przygotowałem, to przykład G. On jest taki rozszerzony z plusem. Możecie się z czymś takim spotkać na poziomie rozszerzonym, ale to jest raczej taka sytuacja ponadstandardowo trudna, ponieważ wymaga do rozwiązania zastosowania pewnego triku. My jak zwykle zaczniemy od zrobienia założeń, które są tutaj bardzo proste. Liczba logarytmowana 9x musi być większa od zera, czyli po prostu x musi być dodatni. To są nasze założenia. No a jak sobie poradzić z tym równaniem, gdzie niewiadoma występuje zarówno w podstawie potęgi, czyli tutaj, jak i w wykładniku, który jest logarytmem? Tak naprawdę takie równanie może nie być chyba do końca nazwane równaniem logarytmicznym, bo równanie logarytmiczne to jest takie, że niewiadoma występuje albo tylko w liczbie logarytmowanej, albo w podstawie, a tu dodatkowo występuje w podstawie potęgi, czyli to już jest takie bardziej złożone, wykombinowane równanie, ale gdybyście spotkali się z czymś takim, no to tutaj najlepszym sposobem, takim najszybszym, żeby poradzić sobie z takim równaniem, jest zastosowanie odpowiedniego podstawienia. Mianowicie pod t przyjmiemy sobie logarytm o takiej podstawie, jak tutaj mamy w wykładniku, czyli o podstawie 3, ale nie z 9x, tylko po prostu z x. Dlaczego tak? Żeby teraz móc łatwo podmienić tego x za pomocą literki t. Zauważmy, że x to jest to samo, co 3 do potęgi logarytm przy podstawie 3 z x. No z takiej sztuczki, że jeżeli jakąś liczbę podnosimy do potęgi, która jest logarytmem o tej samej podstawie, te liczby są równe, no to po prostu wtedy otrzymujemy x. A my wiemy, że nasze t to logarytm przy podstawie 3 z x, czyli tu możemy sobie zapisać, że to jest po prostu 3 do potęgi t. No i zobaczcie, co to nam dało. Teraz tę lewą stronę zamiast x możemy zapisać w ten sposób, że to jest 3 do potęgi t, czyli piszemy 3 do t i całość do takiej potęgi. Logarytm przy podstawie 3 z 9x. Ale tutaj też chciałbym wykorzystać t, no to jeszcze wcześniej sobie rozpiszę, że logarytm przy podstawie 3 z 9x to jest po prostu logarytm przy podstawie 3 z x plus logarytm przy podstawie 3 z 9. No i to jest moje t, czyli mogę zapisać, że to się równa t plus, a to jest po prostu 2. Gdy dodajemy logarytm o tych samych podstawach, to liczby logarytmowane wymnażamy, także się zgadza. No i w ten sposób zapisaliśmy sobie ten wykładnik znowu za pomocą t, czyli piszemy tutaj do potęgi t plus 2. I to się równa, a po prawej stronie mamy 27, co możemy zapisać jako 3 do trzeciej. No i po lewej stronie mamy 3 do potęgi. Wykładniki wymnażamy t razy t plus 2, a po prawej stronie mamy 3 do trzeciej. No i takie zwykłe, proste równanie wykładnicze mamy do rozwiązania. Podstawy takie same, więc porównujemy wykładniki. No i rozwiązujemy to proste równanie kwadratowe. No i wyszło nam ostatecznie, że t jest równe minus 3 lub t jest równe 1. Musimy na końcu wrócić do naszych oryginalnych zmiennych, czyli podstawiamy pod t nasz logarytm przy podstawie 3 z x, że ma być równy minus 3, lub ten logarytm ma być równy 1. W związku z tym x jest równy albo 3 do potęgi minus trzeciej, czyli 1 27, lub x jest równy 3 do pierwszej, czyli po prostu 3. Sprawdzamy, czy oba te rozwiązania spełniają nasze założenie, ale tak, i to jest poprawne, należy do dziedziny I to jest poprawne. Też należy do dziedziny. Czyli mamy dwa dobre rozwiązania tego równania logarytmicznego. Kluczowe, żeby rozwiązać tego typu równanie, było pozbycie się tego x z podstawy, zamienienie go na liczbę. Dzięki temu podstawieniu sprawiliśmy, że w podstawie pojawiło się 3 do t, czyli mieliśmy już w podstawie liczbę konkretną, a nie x. Dlatego bierzemy taki logarytm pod naszą niewiadomą t, abyśmy mogli za pomocą tego logarytmu wyrazić naszego x jako jakaś liczba do tej naszej nowej zmiennej t. No i potem już wymnażamy wykładniki, możemy je porównać i przechodzimy do zwykłego równania, w tym przypadku kwadratowego. Wracamy do oryginalnych zmiennych i mamy wynik. To jest najtrudniejszy moim zdaniem typ równania kwadratowego. Oczywiście on może być jeszcze bardziej rozbudowany, ale ogólnie sprowadza się do zastosowania tej sztuczki. Te wszystkie pozostałe poprzednie przykłady są bardziej standardowe, z nimi na pewno spotkacie się na poziomie rozszerzonym, jeżeli będziecie uczyli się równań logarytmicznych. Z takim niekoniecznie, ale też może być w programie, dlatego tutaj go omówiłem. Gdybyście chcieli poćwiczyć więcej tego typu przykładów, to odsyłam na stronę, link w opisie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.